Zamieszczamy te materiały na okrągło, to można pooglądać, jak jakieś ciekawe wydarzenia są, to...
W gminie Mikołajki rozpoczęły się spotkania informacyjne, podczas których samorządowcy przedstawiają mieszkańcom obecną sytuację gminy. Do 19 kwietnia urzędnicy na czele z burmistrzem i radnymi odwiedzą kilkanaście sołectw gminy Mikołajki.
Co roku organizujemy takie spotkania na wiosnę i czasami jesienią. I te spotkania dotyczą ogólnej sytuacji, jaka jest w gminie Mikołajki. Podsumowujemy miniony rok, informujemy mieszkańców o planach na rok następny. I to takie podstawowe informacje z zakresu działalności gminy Mikołajki. Zapraszam serdecznie na te spotkanie. Kalendarz spotkań jest na naszej stronie internetowej, jak też w gazecie naszej, którą wydajemy. Bardzo dużo osób przychodzi na te spotkania i dyskutujemy tam o wszystkich problemach dotyczących i mieszkańców, i naszej gminy.
Przypominamy, że szczegółowy harmonogram spotkań znajduje się na stronie www.mikolajki.pl lub w biuletynie informacyjnym Nasze Mikołajki.
Mistrzostwa Europy w rajdach samochodowych.